Hejkultura, tutaj Ola. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o książkach, które czytałam w styczniu. I co ważne, ja naprawdę weszłam w ten rok z taką dużą energią. Miałam myśl, że to będzie mój rok, będę wybierać same najlepsze książki, same najlepsze komiksy i pod koniec roku nie będę wiedziała, jakie tytuły Wam przedstawić jako właśnie te ulubione. Taki był plan, ale bardzo szybko zweryfikowałam go po przeczytaniu pierwszej książki, która okazała się dosyć dużym rozczarowaniem i no naprawdę się tego nie spodziewałam. Jak widać, plany zostały szybko porzucone i myślę, że przejdziemy do tej pierwszej książki, która aż tak wywołała we mnie wiele negatywnych emocji. Jakby ktoś mi powiedział, że tak zakończy się moje pierwsze spotkanie z Zadie Smith, no to naprawdę bym nie uwierzyła, dlatego że wydawało mi się, że jest to taka autorka, która na pewno mi się spodoba. Słyszałam bardzo dużo dobrych opinii o tym, jak ona pisze, a Oszustwo niestety chyba nie jest zbyt reprezentatywną jej książką. Jest to powieść historyczna i myślę, że to może być troszeczkę problem. I nie zrozumcie mnie źle, bo tutaj jeśli chodzi właśnie na przykład o research, Zadie Smith zrobiła super robotę. Mamy Anglię dziewiętnastowieczną i tu bardzo dużo się dzieje. Mamy przemiany społeczne, mamy to, co zaczynają dostrzegać wyższe klasy społeczne, nie do końca jeszcze rozumiejąc. Jakieś podszepty feminizmu, coś, co tak powoli kiełkuje gdzieś w tych salonach literackich na przykład. I w tym wszystkim bohaterkę, która chyba jest taką najjaśniejszą postacią w tej książce, czyli Elizę. Jest to kobieta doświadczona życiem, bardzo bystra, bardzo obyta, a jednocześnie ma takie poczucie w sobie, że trochę zmarnowała życie. I ja zapałałam bardzo dużą sympatią do tej bohaterki, bo jest to jeden z moich ulubionych typów. Takie postacie, które potrafią spojrzeć z taką dozą samokrytycyzmu wobec swojego życia, potrafią przejść taką mocną dosyć refleksję, przyznać się do pewnych rzeczy przed samymi sobą. I niestety wydaje mi się, że dosyć dużym błędem było wprowadzenie innych narracji w tej książce, bo Zadie Smith nie skupia się tylko i wyłącznie na Elizie i na tym, co ona widzi, co ona dostrzega, tylko gdzieś podróżuje pomiędzy wydarzeniami, które wtedy właśnie w Londynie były bardzo głośne. Tytułowe Oszustwo to historia prawdziwa, dlatego że Zadie Smith opowiada o Arturze Ortonie. Jest to mężczyzna, który na wiele lat zniknął ze sceny, zniknął z społeczeństwa, a kiedy wrócił na zupełnie innej części globu, oczywiście chciał odzyskać swój majątek i była cała sprawa odnośnie tego, czy to jest prawdziwy Artur Orton, czy to jest tylko pretendent, który próbuje się podać za Artura Ortona.
Bardzo ciekawa sprawa, która miała nas w jakiś sposób, jak rozumiem, zainteresować pod względem takim współczesnym właśnie fake newsów, tego jak rozróżniamy informacje. Znajdziecie w tej książce wiele przykładów właśnie z gazet na przykład. Natomiast nie jestem pewna, czy te rozważania faktycznie wynikają z tekstu, czy my już troszeczkę jako czytelnicy sobie tutaj dopowiadamy. I w ramach takiego podsumowania mamy historię Elizy, czyli tej doświadczonej przez życie kobiety, która ma wiele takiej złości, takiego żalu w sobie. Mamy opowieść pretendenta Artura Ortona i całej jego sprawy sądowej, a na końcu jeszcze trzecią historię, dosyć długi ustęp o niewolnictwie. I kiedy tak myślę o całości tej książki, to ja nie widzę za bardzo tutaj takiego sensu i tego, jak to się miało skleić, zwłaszcza że niestety te rozdziały tutaj są ekstremalnie krótkie, dosłownie strona, dwie strony, przez co miałam duże takie poczucie chaosu oraz tego, że my tak naprawdę ślizgamy się tylko i wyłącznie po powierzchni tych wątków. Ten tytuł niestety jest bardzo niekonsekwentny, a przy tym momentami nużący, co chyba jest najgorszym, co można powiedzieć o powieści. Obiecuję, że teraz już będzie trochę lepiej, dlatego że postanowiłam zaleczyć moje <laughs> złamane nadzieje naprawdę bardzo dobrymi komiksami i miałam taki plan na ten rok, że chciałabym w końcu nadrobić wszystkie wydane w Polsce komiksy Paco Roci. I nie zwlekałam z tym, słuchajcie. Stwierdziłam, że zaczynamy od razu i rozpoczęłam Otchłanią Zapomnienia, która, no nie chcę jeszcze wyrokować, dlatego że zostały mi jeszcze dwa komiksy, które ostatnio wypożyczyłam z biblioteki, jeśli chodzi o Paco, ale no to może być mój ulubiony. Jeśli oglądaliście mój film o ulubionych komiksach, jakie kiedykolwiek przeczytałam, podejrzewam, że będziemy musieli kiedyś zrobić aktualizację, zwłaszcza po tym tytule, to ja tam wspominałam o tym, jakim autorem jest Paco Roca. Jest to taki komiksiarz, któremu ja bezgranicznie ufam. Jest to autor, który potrafi z ogromną empatią, z ciepłem, z takim taktem opowiedzieć o naprawdę bardzo poruszających rzeczach i w zupełności nie mamy takiego poczucia, że on wykorzystuje ten temat, tylko właśnie próbuje nam przekazać jakąś taką prawdę życiową, coś nad czym powinniśmy się zatrzymać i tak samo jest zdecydowanie z Otchłanią Zapomnienia. To historia wojny domowej w Hiszpanii oraz tego, jak ludzie, którzy zostali brutalnie zamordowani oraz pochowani w masowych grobach, do tej pory nie dostali szansy na taki godny pochówek, a przede wszystkim ich rodziny nie dostały szansy na to, żeby pamiętać ich w godny sposób. Wśród historii, które poznajemy w tym komiksie, Przede wszystkim śledzimy losy ponad siedemdziesięcioletniej Pepiki, która złożyła obietnicę swojej matce, że doprowadzi ojca do godnego spoczynku, do tego, żeby mógł on spocząć wraz właśnie z matką. I to jest naprawdę coś, co rozrywa serce, dlatego że ta kobieta, już teraz starsza, a kiedyś dziewczynka, żyją z tym piętnem naprawdę przez całe swoje życie. I to jest coś, co po prostu ciężko w ogóle w jakikolwiek sposób opisać, a jednocześnie Paco Roce się to jak najbardziej udaje. To jest bardzo emocjonalna przeprawa, ale jak najbardziej warto ją zrobić, dlatego że Paco Roca faktycznie umie opowiadać o trudnych emocjach. A to, co mi szczególnie przypadło do gustu, to to, jak te teksty wszystkie korespondują ze sobą, bo zarówno Zmarszczki, zarówno Dom, jak i teraz właśnie Otchłań Zapomnienia, one wszystkie opowiadają o pamięci, o prawie do tej pamięci, o tym, jak ważne są wspomnienia i dlaczego warto pielęgnować te wspomnienia. W tym tekście pojawia się też taka nutka poczucia niesprawiedliwości i ona tutaj wybrzmiewa bardzo głośno, pokazuje nam ten biurokratyczny, bardzo ciężki orzech do zgryzienia, który miała Pepika i no naprawdę mamy ochotę potrząsnąć tymi urzędnikami, którzy, co ważne, czasami mają po prostu związane ręce i nie mogą pomóc tej kobiecie. To bardzo ważny komiks, wartościowy, a przy tym niezwykle wymowny. I z tego powodu, kiedy go tylko skończyłam, wiedziałam, że to będzie też miesiąc, w którym sięgnę po kolejny, który miałam już na półce, czyli po Powrót do Edenu. I nie mogłam w zasadzie trafić lepiej z tym komiksem, dlatego że opowiada on właśnie o czasach wojny domowej w Hiszpanii oraz o frankistowskiej dyktaturze. Cała historia zaczyna się od zdjęcia i to jest taka fotografia, na której nie znajduje się pełna rodzina, ale dla głównej bohaterki Antonii jest ono szczególne. To jest taki aspekt, którego nie rozumieją jej dzieci, nie wiedzą, dlaczego ta fotografia jest na tyle szczególna dla ich matki, ale my wraz z rozwojem całej historii, wraz z przewracaniem kolejnych kartek dowiadujemy się, ile mocy ma taka jedna fotografia. Wydawać by się mogło, że ta historia będzie bardzo osobista i taka zamknięta. Mimo wszystko Paco udało się wykorzystać tę opowieść Antonii, żeby pokazać nam trochę szerszy kontekst. Przede wszystkim to, jak żyło się w powojennej Hiszpanii. To, co szczególnie mnie zaskoczyło w tym komiksie, to na pewno ta sfera graficzno-narracyjna, dlatego że ja widzę, że ona nie jest przypadkowa i że tutaj zaszły takie poważne procesy myślowe, jak wprowadzić to zdjęcie i sprawić, że my zrozumiemy, że ta jedna fotografia może być dla kogoś jedną małą fotografią, pewnym przedmiotem, który trzyma te wspomnienia, Ale jednocześnie jest to moment zatrzymany w czasie, jak kadr właśnie komiksu, który sprawia, że możemy do niego wejść i poznać szerszy kontekst. To było coś bardzo ciekawego i widać, że ten zabieg się tutaj jak najbardziej udał. Bardzo solidne historie i no cóż mogę powiedzieć, Paco jak zwykle to zrobił. Bardzo się cieszę, że właśnie od jego komiksów zaczęłam ten rok. Wracając do książek, Tess Gunty i Królikarnia. Jest to ta seria powieściowa wydawnictwa Czarnego. Notabene bardzo lubię tę serię i byłam bardzo ciekawa tego tytułu, bo słuchajcie, jest to debiut, który ma bardzo dużo pozytywnych opinii, jak się okazało. I w zasadzie nie dziwię się, bo jak na debiut to ta książka jest naprawdę bardzo solidnie napisana, z dużym takim przemyślanym pomysłem i mimo jakichś takich potknięć jak najbardziej mnie zainteresowała. Fikcyjne Vacaville na pasie rdzy, kraina opuszczonych fabryk i beznadziei. Tytułowa Królikarnia to kompleks socjalnych mieszkań, w których ściany są tak cienkie, że ze spokojem możecie podsłuchiwać swojego sąsiada, nie wysilając się przy tym. I w tym wszystkim mamy bohaterkę, Blandine, która jest taką postacią tajemnicą. Zafascynowana średniowiecznymi mistyczkami dziewczyna będzie wzbudzała duże kontrowersje w czytelnikach i wcale się temu nie dziwię, bo jest to postać bardzo specyficzna. Jednocześnie jest to taka bohaterka, którą ja jak najbardziej lubię, dlatego że po prostu mnie zaskakuje. Ja mam dość takich bohaterek, które są kopiuj wklej takie same, a Blandine jednak się zdecydowanie wyróżnia. Im więcej ją poznawałam, tym większą taką ciepłe uczucia we mnie wzbudzała, dlatego że jest to dziewczyna, której ta fascynacja nie jest absolutnie przypadkowa. I to, jak ona poszukuje cierpienia, żeby odkupić jakieś swoje winy, jest jakąś metodą, którą szybciej lub później zrozumiecie. Ale oczywiście, tak jak możecie się trochę domyślać, historia Królikarni przez te cienkie ściany sprawia, że musi się tutaj pojawić więcej bohaterów. I jak najbardziej tak jest, co powoduje taki trochę lekki chaos narracyjny i myślę, że to jest właśnie ta słabsza część tego debiutu, właśnie lawirowanie pomiędzy tymi różnymi wątkami i sprawienie, żeby każdy z nich był na tyle intrygujący i interesujący dla czytelnika, żeby on chciał kontynuować lekturę. Jednocześnie bardzo doceniam to, jak Tess pracuje słowem. Mam wrażenie, że pewne rzeczy, które tutaj miały wybrzmieć, jak najbardziej wybrzmiały I widać, że ta autorka chciała nam pokazać może momentami trochę za dużo i to było coś, co troszeczkę gubiło tę książkę. Natomiast z tego chwilowego szumu autorka mimo wszystko wybrnęła w zakończeniu, które było bardzo zgrabnie napisane i sprawiło, że faktycznie wszystkie te wątki, które ona gdzieś rozpoczęła i które miałam wrażenie, że idą momentami donikąd, sprawiło to, że po prostu one się zamknęły w bardzo fajną całość. Bardzo przyzwoity debiut i chciałabym czytać właśnie więcej takich książek, które są wyczerpujące, a jednocześnie zostawiają mnie w takim poczuciu, że kiedy zobaczę na jakichś zapowiedziach nazwisko właśnie autorki, to ja bardzo chętnie sięgnę i zobaczę, w którą stronę ona poszła. I to jest, to jest właśnie o Tess Gunty. Przejdźmy dalej, czyli manga. I mam wrażenie, że nikogo nie zaskoczę, dlatego że jest to seria, po którą sięgam stale. Wychodzi nowy tom, ja go kupuję, siadam, trzydzieści minut skończone. Ale emocje, które przeżywam, zostają ze mną na dobry miesiąc, jak nie dłużej, kiedy czekam na kolejny tom. Mowa oczywiście o Krwi na szlaku, tom siódmy, i to jest już ten moment, w którym trochę ciężko opowiadać o fabule, bo nie chciałabym Wam zdradzić za dużo. Wydaje mi się, że im mniej będziecie wiedzieć, tym lepiej, więc po prostu chciałabym, żebyście wiedzieli, że jest to historia o miłości rodzicielskiej, ale takiej, która jest bardzo toksyczna i niebezpieczna. Poprzedni tom skończył się dosyć potężnym cliffhangerem, ale mimo wszystko Shuzo Oshimi potrafił utrzymać to napięcie wraz z rozpoczęciem kolejnej części, co wydaje mi się nie aż tak łatwe. Natomiast przez całą Krew na szlaku ja mam wrażenie, że to napięcie jest na bardzo wysokim poziomie i bardzo rzadko schodzimy z tego wysokiego C. Może to być plus, ale również i minus. Dla mnie jak najbardziej plus, bo mimo wszystko nie spotkałam się jeszcze nigdy z tak ciekawie prowadzoną fabułą, z tak oszczędnie prowadzoną fabułą, jeśli chodzi o dobór słów. Tutaj rysunki bardzo przemawiają do mnie. Mam wrażenie, jakbym odczuwała całą gamę emocji wraz właśnie z bohaterami. Bardzo podoba mi się, jak intensywna jest to historia, jak mroczna i pełna emocji, a przy tym to, że ja nie do końca wiem, w jaką stronę ona zmierza. Ja jestem pod ciągłym wrażeniem tego, jaki umysł ma Shuzo Oshimi, jak opowiada historię i co chce nam przekazać. Mam wrażenie, że to będzie naprawdę taki komiks, który na sam koniec zwali mnie z nóg. I na sam koniec Staniemy się tacy jak on, głosy z przeklętej ulicy Macieja Pisuka. Czyli wydawać by się mogło, że takie maleństwo, ale niech Was to nie zmyli, bo jest to naprawdę kawał dobrego non-fiction. Książka, która Wzięła mnie absolutnie z zaskoczenia. Nie spodziewałam się tego, jak bardzo prawdziwa i surowa będzie to historia, taka zupełnie niewyedytowana i że ten podtytuł Głosy, no to faktyczne są głosy, a nie coś, co jest przepuszczone przez jakąkolwiek ocenę autora czy redaktora. I to jest coś, co sprawiło, że bardzo szanowałam tę książkę w trakcie. Za tę prawdę i za to, jak przedstawiła opowieści ludzi, którzy mieszkają na ulicy Brzeskiej w Warszawie. To ulica, która przez lata była uznawana za jedną z najniebezpieczniejszych ulic w stolicy. Do tego stopnia, że osoby, które tam mieszkają, czują się jak wrzutki w społeczeństwie. I jest to bardzo przykre, dlatego że ten tekst opowiada o momencie, w którym ludzie faktycznie odwracają oczy. To bardzo szczere wyznania, pełne bólu, przemocy, alkoholu i przede wszystkim bardzo trudnych wyborów, czasami wyborów pomiędzy złym a złym. Co ważne, mam wrażenie, że jest to jedna z tych pozycji, która bardzo otwiera oczy i uczy empatii przede wszystkim, dlatego że ludzie są pierwsi do tego, żeby oceniać, ale sytuacja nigdy nie jest krystalicznie czysta, nigdy nie jest też biało-czarna i mam wrażenie, że w tym tekście i w tych wyznaniach bardzo to wybrzmiewa. Ostatni rozdział można potraktować jako posłowie i chciałabym dodać, że jest ono jak najbardziej odważne. Nie tylko rzuca nam takie światło dzienne na to, dlaczego autor podjął się w ogóle tego tematu, ale przedstawia jego osobistą historię. Specjalne podziękowania ślę dla Tomka czy Tomasza, który tak mnie zmotywował do przeczytania tej książki. Jak najbardziej miał rację. Jest to tytuł szalenie potrzebny w mojej ocenie i naprawdę nie wyobrażam sobie, że mielibyście go nie przeczytać. A jeśli zaintrygowała Was ta okładka, bo trzeba przyznać, że wzrok tej dziewczyny naprawdę przeszywa duszę, to zachęcam Was do zajrzenia na Instagram autora, bo znajdziecie tam więcej właśnie zdjęć z mieszkańców z ulicy Brzeskiej i no, są one naprawdę hipnotyzujące i dają taką dodatkową warstwę też do książki. Tak prezentuje się czytelniczo mój styczeń. Bywało różnie, ale bardzo cieszę się, że udało mi się zakończyć ten miesiąc z takimi tytułami, do których chciałabym wracać i przede wszystkim Wam polecać. Jestem ciekawa, czy udało Wam się już przeczytać w ostatnim miesiącu coś takiego naprawdę wyjątkowego, co chcielibyście polecić w komentarzach. Dajcie koniecznie znać. Na ten moment to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie.